Poczekać jak, jak może, tak?
Proszę bardzo.
Dobrze. E, więc tak jak już mówiłem dzisiaj na prezentacji, mm, pracujemy e, tutaj razem wspólnie, biuro w Białymstoku, biuro w Warszawie, nad aplikacją iVirtualEye, która będzie wspierać osoby niewidome w poruszaniu się po mieście, w szczególności w pokonywaniu skrzyżowań i przejść dla pieszych. Aplikacja ta będzie posiadać kilka modułów. Pierwszy moduł będzie odpowiedzialny za nawigowanie osoby niewidomej z użyciem odbiornika G P S, czyli chcemy, aby z użyciem naszej aplikacji osoba niewidoma w łatwy, intuicyjny sposób dotarła do założonego celu. Kolejne moduły związane są z algorytmami, zaawansowanymi algorytmami przetwarzania i klasyfikacji obrazu. Pierwszy z nich odpowiedzialny jest za wykrycie przejścia dla pieszych oraz za prawidłowe przeprowadzenie osoby niewidomej przez to przejście. Kolejny moduł związany jest z wykrywaniem koloru sygnalizacji świetlnej, czyli mm, osoba niewidoma, korzystając z, z urządzenia iPhone, z wbudowanej kamery urządzenia iPhone lub ze zdalnej kamery podłączonej przez interfejs Bluetooth albo Wi-Fi, będzie mogła sprawdzić kolor tej sygnalizacji. Również osoba niewidoma albo słabo widząca będzie mogła za pomocą tejże kamery lub iPhone'a z wbudowaną kamerą rozejrzeć się, w cudzysłowie oczywiście, czy nie nadjeżdża samochód, autobus, tramwaj lub rower, tak? Czyli obiekty, które mogą zagrozić zdrowiu i życiu osoby niewidomej. No i czyli zosta- został nam jeszcze... Nie, w zasadzie to już tak, też omówiłem wszystkie moduły, które...
Może ja wpadnę panu w słowo, bo szczycicie się przede wszystkim tym, że to urządzenie będzie nie dość, że funkcjonalne, to jeszcze dużo tańsze niż obecnie dostępne na rynku, tak?
Tak, tak?
Na czym to polega?
Będzie ono dużo tańsze, dlatego że nie ponosimy kosztów stworzenia dedykowanego rozwiązania. To znaczy już teraz, dzisiaj wkracza do Polski technologia, no na całym świecie de facto wkracza technologia, w której telefon zintegrowany jest z komputerem wraz z systemem operacyjnym. Samo urządzenie wyposażone jest w szereg przydatnych rozszerzeń, typu wbudowana kamera, głośniki, czy możliwość w ogóle podłączenia zdalnej kamery i zdalnych głośników, akcelerometry, żyroskopy. Tak? To jest już naprawdę potężna zabawka, która może pomóc osobie, osobie niewidomej. I w związku z tym, mając na uwadze fakt, że ta technologia staje się już coraz bardziej dostępna, ona już teraz jest, można, można kupić, a będzie coraz bardziej tanieć, nie ma sensu według nas poświęcać środki na, na tworzenie dedykowanego urządzenia. Możemy wykorzystać urządzenie, które już teraz jest.
Czyli na przykład, że wpadnę w panu słowo, zwykły człowiek, niewidomy, z czym by się wtedy poruszał?
Ponadto
Co to by było? Bo nie musi się znać na sprzęcie, prawda?
do, do, docelowo to jest urządzenie iPhone. iPhone.
Mhm.
Um, natomiast, jak mówię, może także to być iPhone plus dodatkowa kamera na, na interfejsie Bluetooth albo Wi-Fi, plus dodatkowe głośniki, e, tego typu rzeczy. Natomiast, co warte też podkreślenia, redukujemy koszty związane z stworzeniem interfejsu dla osoby niewidomej. Przecież także korzystanie z samego urządzenia jest, jest, jest sprawą e, nam, osobom zdrowym, wydającą się bardzo trudną. Natomiast firma Apple dostarcza już dedykowany interfejs pomagający wykorzystanie tego urządzenia przez osoby niewidome, czyli ten koszt nam odpada. My musimy stworzyć tylko dobry, intuicyjny interfejs dla osób niewidomych, interfejs do tej naszej konkretnej aplikacji. I w tym celu także na każdym etapie badań konsultujemy się z osobami niewidomymi, słabowidzącymi, zrzeszonymi w Polskim Związku Niewidomych i z niezależnymi ekspertami. To znaczy, no, zdajemy sobie sprawę, że, że, że dla nas tworzenie takiego interfejsu byłoby rzeczą trudną. Nie znamy tak naprawdę potrzeb, nigdy nie żyliśmy w świecie osób niewidomych, natomiast właśnie konsultujemy się z takimi osobami, w szczególności z programistami, którzy tworzą już teraz interfejsy do, do, dla osób niewidomych. Tak?
I kiedy spodziewacie się wdrożenia tego urządzenia? Kiedy będzie już?
Za dwa lata kończymy, kończymy badanie i prace rozwojowe, no i to jest już tylko krok, żeby to ładnie opakować w dostępny produkt, który będzie można ściągnąć z Apple Store'a, tak zwanego.
Dziękuję serdecznie.
<laughs> No dobrze, dziękuję.
Dzięki. <laughs>